A więc zrób to mała, zrób to coś, zakręć swoim tyłkiem szejka. W prawo, w bok, bansuj, bansuj z nami mała. O tym wiesz, dziś impreza jest do rana.
Epa!
A więc zrób to mała, zrób to coś, zakręć swoim tyłkiem szejka. W prawo, w bok, bansuj, bansuj z nami mała. O tym wiesz, dziś impreza jest do rana.
Dla ciebie trzeci etap dziś złapałem w środku zimy. Na wakacje cię wysłałem i tak chciałem, abyś w końcu powiedziała, że ja jestem tym, którego pokochała.
I uwaga!
A ty się śmiałaś, ciągle śmiałaś się, gdy wokół palca owijałaś mnie. Na koncie pusto, ty zniknęłaś też. Kogoś innego kręcić teraz chcesz.
Podczas naszego koncertu wyglądało to po prostu super. Cóż mogę powiedzieć, byliście po prostu niesamowici. Myślę, że jeszcze nie raz się spotkamy.
Czuję, czuję, kiedy jesteś blisko mnie. Nasze ciała tak rozgrzane, w żyłach płonie krew. Czuję, czuję, kiedy jesteś blisko mnie. W ekstazie namiętności wciąż porywasz mnie. Czuję, czuję, kiedy jesteś
Zajebiście. W imieniu wszystkich zespołów dziękujemy wam za wspaniałą zabawę.
Go, go, baby go! Chcę słyszeć! Go, go, baby go! Chcę słyszeć! Go, go, baby go! Chcę słyszeć! Go, go, baby go! Go, baby go!
Dziękujemy wam za to gorące przyjęcie. Mam nadzieję, że nie raz jeszcze tutaj wrócimy.
Telewizja kłamie, nie wierzcie.
<laughs> Kto to był?
Gdy cię pierwszy raz ujrzałem wielkim tirem, ja się w tobie zakochałem, lecz ty na mnie nie spoj. Kochani, stop, stop, stop. Są dziewczyny! Faceci! Ole, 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 ole. Nie damy się, nie damy się. Ole! Nie damy się. Lewa rączka w górę, to nie boli. Prawa rączka w górę i wszyscy klaszczemy. Naprawdę to nie boli. Klaszczemy. Podaj. Śmiało. Plastikowa biedronko, ty mo... Ja nie słyszę. Zostań.
Będziemy was później męczyć. Wszystkie dziewczyny piszczą!
Mogę zacząć ja? Kierownik.
Nie możesz.
Jaką możesz zaczynać, jak ma wady wymowy?
Ale ja ładnie powiem.
Ale co powiesz?
Cześć, to formacja VEEGAS.
To jest grupa VEEGAS!
Grupa!
Twoja buzia taka roześmiana, chcesz się bawić aż do rana. Ze mną szaleć możesz całą noc, więc chodź ze mną, chodź. Już czas tego, tego chcemy my, niech się spełnią nasze sny. W aucie z tyłu leży miękki koc, więc chodź ze mną, chodź. Twoja buzia taka roześmiana, chcesz się bawić aż do rana. Ze mną szaleć możesz całą noc, więc chodź ze mną, chodź. Już czas tego, tego chcemy my, niech się spełnią nasze sny. W aucie z tyłu leży miękki koc, więc chodź ze mną, chodź.
Kochani, DiscoPlex A cztery zaprosił nas na piękną imprezę, e, Festiwal Muzyki Tanecznej. Było bajecznie, publiczność dopisała, pojawiły się również nasze najnowsze e, przeboje, i te starsze, i te nowsze. Nie zabrakło plastikowej Biedronki, było pięknie. E, dziękujemy Krystianowi za zaproszenie, dziękujemy wszystkim, którzy, oczywiście Krystian jest szefem, to nie ulega wątpliwości i każdy o tym wie, prawda? E, dziękujemy wszystkim, e, z kim mogliśmy współpracować dzisiaj. Było pięknie, naprawdę. Dziękujemy i do zobaczenia na następnych imprezach tego typu.
Poczuć chcę, Tak bardzo chciałbym poczuć cię.
Wszyscy!
Lawiną marzeń unieś mnie. I jeszcze więcej proszę cię.
Dziewczyny!
Poczuć chcę, Tak bardzo chciałbym poczuć cię.
O!
Lawiną marzeń unieś mnie. I jeszcze więcej proszę cię.
Cześć, mówi Irena Santor, czyli oczywiście Norbi. Pozdrawiam was gorąco. No i cóż mogę wam powiedzieć? Świetne miejsce, świetne piosenki, świetni wykonawcy. Nawet ja się uczesałem specjalnie na ten wyjazd. Powiem więcej, założyłem świeży t-shirt, co mi się rzadko zdarza.
Kobiety są, aha, aha. Głośniej! Kobiety i wszyscy, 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 wszyscy. Kobiety są aha, aha. Gorące. Pięknie! Kobiety są. Jedziemy! Kobiety są, tak, tak, gorące. Kobiety są gorące są. Kobiety są, tak, tak, gorące. Kobiety są.
Świetna gala, nie spodziewałem się, że mimo że jechałem trzy dni, trzy noce, jechałem pociągiem, szedłem na stopa, właściwie tydzień tu jechałem, że tak świetnie to wypadnie. Pełno ludzi przyszło, naprawdę kolejny sukces, tak więc myślę, że e, pieniądze prześlemy Państwu pocztą. Super.
Kobiety są gorące są, kobiety są, ta, ta, gorące, Kobiety są. Kobiety są, ta, ta, gorące. Kobiety są, gorące są. Kobiety są, ta, ta, gorące. Kobiety są. Dobra, teraz wy! Kobiety są, aha, aha. Głośniej!
Koncert jak zwykle mega fajny, mega żywiołowy, myślę, z naszej strony i z waszej również, bo energia była, myślę, że taka kooperująca, tak, między nami.
Łapy, łapy!
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
I co? Łapy! Idę do was. Śpiewacie sami. Śpiewaj.
O, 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 o.
Ale ludzie głośno śpiewamy, śpiewamy, dobra? Pomóż mi.
O, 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 o.
Ej, no pomóżcie zaśpiewać, teraz wy. Gotowi?
O, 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 o.
Kto śpiewa zwrotkę? Kto śpiewa zwrotkę? Moja dziewczyna patrzy często w oczy me i nie ukrywam, jak ją kocham, tylko moje serce wie. Gdy mnie całuje, jej ramiona ukojeniem dla mnie są, bo przy niej czuję,
Jak smakuje miło!
i każdą chwilę pragnę ofiarować, bo jest tego warta, nic się nie zmieniło.
Moi drodzy, cóż, no dzięki wielkie, pozdrawiam was Radek, czyli zespół Weekend. E, mam nadzieję, że jeszcze nie raz będziemy mieli okazję się tutaj razem powygłupiać i pobawić. Także trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, miłych snów, wszystkiego dobrego, do zobaczenia, pa!
Druga strona, ręce, ręce, ręce. Do góry, do góry. Dobra, środek, środek, jeszcze raz, ręce. I śpiewacie. Ręce nad głowę i klaszczemy w rytm muzyki, wszyscy klaszczą. Mocno. O, ja uwielbiam ją.
Ona, pomóżcie! I, i tańczy dla mnie, bo dobrze to, że i bo.